Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj przedstawić chlorofil DuoLife. Chlorofil to nasze wewnętrzne słońce. Bakterie potrzebują do swojego metabolizmu żelaza. Wykradają je i wtedy funkcje czerwonych krwinek spadają, bo nie mają nośnika tlenu. Uzupełnia to właśnie chlorofil. Dostarczając tlenu, powoduje sprawną pracę mitochondriów. Stabilne trzymanie tlenu przez chlorofil powoduje, że jest pogromcą beztlenowców. Wyklucza działanie paciorkowców, gronkowców i pasożytów łącznie z kandidią. Spełnia rolę wewnętrznego słońca. Wpływa na naszą cerę. Pijąc chlorofil uzyskujemy efekty dla cery nawet w pochmurny dzień, ponieważ wzmaga on produkcję melaniny. Taki barwnik, który warunkuje pigmentację i równomiernie ją rozprowadza. Struktura chlorofilu jest bardzo zbliżona do budowy ludzkiej hemoglobiny. Dlatego rośliny z jego dużą zawartością są polecane w profilaktyce chorób krwi, takich jak anemia. Chlorofil jest naturalnym filtrem U V. Działa antyalergicznie. Wpływa na zmniejszenie zakwaszenia na przykład u sportowców. Spełnia rolę dezodorantu wewnętrznego. Na przykład gdy zjemy czosnek, doskonale neutralizuje niemiłą woń potu. Jest jedynym suplementem, który spełnia swoją funkcję, nawet gdy zostanie rozcieńczony. Działa pozytywnie na deregulację hormonalną. Zabezpiecza naszą wątrobę. Jest naszym takim wewnętrznym dezodorantem, który neutralizuje inne zapachy, a wzmacnia na przykład zapach naszych perfum. Ostatnie badania potwierdzają, że chlorofil wspomaga regulację masy ciała, stabilizuje krzepliwość krwi, reguluje pracę tarczycy, cykli owulacyjnych i laktacji. W skład chlorofilu DuoLife wchodzi młody zielony jęczmień. Młody zielony jęczmień uznaje się za roślinę, która posiada najwyższą zawartość chlorofilu. W liściach młodego zielonego jęczmienia został odkryty czynnik G I F, który skutecznie przeciwdziała uszkodzeniom naszych struktur lipidowych przez promieniowanie U V. Co ciekawe, obecność tego antyoksydantu nie została do tej pory udowodniona w żadnym innym środku spożywczym.
Działanie tego przeciwutleniacza porównywalne jest do działania witaminy A, beta-karotenu, natomiast jest o wiele silniejsze. Pomaga on pozbyciu się niechcianych przebarwień skóry, takich jak plamy starcze czy inne zmiany pigmentacyjne. W skład chlorofilu DuoLife wchodzi również chlorella. Oprócz swoich niezwykłych wartości odżywczych zawiera L-tryptofan, aminokwas odpowiedzialny za prawidłowe działanie naszego układu nerwowego, odpornościowego oraz równowagi jelitowej. Jest prekursorem serotoniny i melatoniny. Lucerna siewna również wchodzi w skład chlorofilu DuoLife. Zwiększa witalność, wzmacnia nasz organizm od środka. Stosowana systematycznie oczyszcza nasze drogi moczowe i krew oraz wątrobę, zmniejsza zakwaszenie organizmu i reguluje pracę jelit. Pomaga utrzymać prawidłowy poziom cukru we krwi. Polecamy dla diabetyków. Wzmacnia serce i układ nerwowy, a także działa przeciwbakteryjno i przeciwgrzybicznie. Idealne połączenie składników chlorofiliny, chloreli, młodego zielonego jęczmienia, lucerny siewnej i olejku miętowego zapewnia sprawne działanie całego systemu nerwowego, hormonalnego, odżywienie organizmu oraz właściwą pracę enzymów regulujących wszystkie systemy w naszym organizmie. Gorąco polecam chlorofil firmy DuoLife.